Kamilem Stochem niemal dosłownie przed chwilą. Powiedz, co on sam teraz mówi.
On mówi, że to wszystko do niego powoli, powoli, powoli dociera, ale jest coraz bardziej zadowolony, no i oczywiście szczęśliwy, tak jak my wczoraj na skoczni, gdy wygrał konkurs i dziś, nie tak dawno, gdy byliśmy na ceremonii wręczenia medali. Piękna uroczystość, coś wzruszającego, Polak na najwyższym podium i polski hymn. Kamil Stoch przez lata porównywany do Adama Małysza. Także wczoraj oczywiście na konferencji prasowej padło pytanie o to porównanie przez jednego z dziennikarzy. On przez lata i wczoraj odpowiada tak samo. Adam Małysz był wielkim sportowcem, wspaniałym skoczkiem, który dla dyscypliny zrobił bardzo dużo. Ale ja nazywam się Kamil Stoch i ja tworzę swoją własną historię. Ja ją piszę właśnie i właśnie, może właśnie teraz piszę najpiękniejszy jej rozdział.
Звучит гимн Польши.
Najważniejsza chwila w życiu każdego sportowca. Złoty medal na szyi, polska flaga w górze i polski hymn. Kamil Stoch mistrzem olimpijskim.
To jest symbol po prostu pracy, którą wkładałem na treningach, potu, który wylewałem i też symbol wszystkich wyrzeczeń, które nie tylko ja musiałem poświęcić, ale również moi najbliżsi.
To były dwa rewelacyjne skoki po olimpijskie złoto.
Świetnie!
Po pierwszym 105,5 metra rywale kręcili głowami, wiedzieli, że Kamila nikt nie pokona. Po drugim skoku nie trzeba było nawet czekać na wyniki. Było wiadomo, że wygrał.
I niech wyląduje! I tak zrobił!
Krzyczałem, tak. No to jest zresztą najfajniejsza rzecz, trafić na taki sukces, w którym euforia zamyka wszystko i właściwie człowiek jest lekko oszalały. Ale teraz czekam na to, żeby złożyć mu gratulacje.
Mistrz po swoim skoku gratulacje odbierał od wszystkich. Na skoczni od polskich kibiców, później od kolegów i rywali. Kłaniali mu się wszyscy. Wiara w to, że Kamil wygra, tu na skoczni była ogromna. Polscy kibice, na nich zawsze można liczyć.
Wygramy! Złoty, srebrny i brązowy medal. Trzeba być optymistą.
Wśród polskich kibiców mistrzyni olimpijska Otylia Jędrzejczak.
Ja trzymam mocno kciuki i będę krzyczała w niebogłosy. Ja mam nadzieję, że ten mój krzyk po prostu ich popchnie do przodu.
Doping kibiców pomógł, podobnie jak kask, w którym Kamil skakał, specjalnie przygotowany na igrzyska, z szachownicą, symbolem polskich lotników.
To było coś, co chciałem mieć na tych igrzyskach i oczywiście ten symbol jak najbardziej mi pomógł. No w końcu ma się tych dobrych lotników, no nie Polsko? <laughs>
Każda telewizja chciała wywiad z mistrzem, a mistrzowie mikrofonu dzielili się radością ze zwycięstwa i chwalą profesjonalizm Kamila.
To jest chłopak, który ma wyznaczony cel, to jest chłopak, który ma określone zadania do wykonania. To jest chłopak naprawdę, z którego możemy być dumni. Wzór absolutny.
Wzór, który na skoczni walczył nie tylko z rywalami, ale i z chorobą. Przed zawodami nie mówiono, że coś niedobrego dzieje się z Kamilem, a nie było dobrze.
Miałem bardzo kiepski dzień. To był jeden z najgorszych ostatnio, bo obudziłem się ze stanem podgorączkowym i z bólem głowy, z bólem brzucha i bólem gardła.
I bólem pleców na dodatek.
Jeden z najgorszych dni zmienił się w jeden z najpiękniejszych. Było już przed pierwszą w nocy, gdy Kamil odpowiadał na pytania na konferencji prasowej. Patrzył na to jego lekarz, człowiek, który postawił Kamila na nogi przed konkursem.
Był taki no, troszkę taki senny, osłabiony, ale dosyć szybko doszedł do siebie i wszystko jest w porządku.
A może to był stres?
Na pewno stres miał duży na to wpływ.
Wczoraj 27-letni Kamil Stoch spełnił to, o czym mówił 15 lat temu.
Chciałbym wystartować na olimpiadzie, zdobyć złoty medal. No jak na razie to ja mam jeszcze czas.
To nie koniec marzeń. Mistrz olimpijski ma kolejne cele.
No jeszcze jest trochę marzeń i trochę celów do osiągnięcia, także spokojnie, jeszcze nie kończę.
Kolejne marzenie może się spełnić w sobotę, bo będzie kolejny olimpijski konkurs, a dokładnie za tydzień o olimpijski medal będzie walczyła cała drużyna. Z Soczi Jarosław Kuś, Wiadomości.